Dzień dobry, chciałam z wami porozmawiać dzisiaj o śmierci Magdaleny Żuk. To taki luźny vlog. Moje przemyślenia, analiza filmu, e, analiza e, oryginalnego filmu i analiza filmu z udziałem e, detektywa Rutkowskiego. E, więc tak, e, generalnie sprawa dotyczy młodej Polki, która wyjechała na urlop, to już pewnie o tym wiecie, media huczą, internet huczy. Młoda dwudziestosiedmiolatka wyjechała do Egiptu na wczasy, miał jechać z chłopakiem, chłopak nie pojechał. Dlaczego? Dlatego, że miał nieważne dokumenty, to już jedno. No i teraz tak, młoda dziewczyna wyjeżdża do Egiptu. Jakiś człowiek, który miał się nią opiekować, dzwoni do jej chłopaka i teraz omówimy sobie właśnie zawartość tych materiałów. Nie będę ich pokazywać, bo wszyscy już dobrze wiemy, o co chodzi, znamy materiały, ewentualnie w opisie umieszczę link do oryginalnego filmu, tak myślę, że jest oryginalny, z, z nagraniem tej dziewczyny, rozmowy tego chłopca i tej dziewczyny. I tak jak patrzę na te wideo, na ten film, nasuwa mi się taka myśl, że po pierwsze, dziewczyna jest pod wpływem narkotyków albo psychotropów, po drugie, jest przestraszona, przerażona, po trzecie, nie chce mówić, zacina się, jej wypowiedź nie jest składna. I, i po czwarte, te osoby, które słychać w tle, tak, tych, tych mężczyzn. Na, w internecie natrafiłam na e, nagranie e, właśnie z, z, związane z śmiercią Magdaleny i tam jeden chłopak przełożył, dał komuś przełożyć czy, czy, czy przetłumaczyć e, słowa wypowiedziane przez tych e, muzułmanów, przez tych e, Egipcjan, tak? Były bardzo brutalne, e, z, z podtekstem seksualnym.
Nie chcę tutaj zagłębiać się w ten temat jakoś specjalnie. Ja tego nikomu nie dałam przełożyć, nie, nie jestem pewna na sto procent, co tam jest powiedziane. Natomiast już sam fakt, że ta dziewczyna jest nagrywana w obecności kilku mężczyzn i widać strach w jej oczach, jest zapłakana, jest roztrzęsiona, świadczy o, o, o tym, że po prostu nie czuje się ona tam bezpiecznie, tak? Nie czuje się bezpiecznie. I teraz tak, media, media mówią e, o sprawie w taki sposób, że dziewczyna popełniła samobójstwo, wyskoczyła z okna z trzeciego, z drugiego piętra, Bóg wie z którego, ale jak wczoraj e, oglądałam materiał, który zamieścił, e, który no nie zamieścił, ale w którym e, uczestniczył detektyw Rutkowski i on tam powiedział, że według jego ustaleń dziewczyna nie wyskoczyła z trzeciego piętra, dziewczyna wyskoczyła z pierwszego piętra. E, Więc takie obrażenia, jak e, opisują gazety, czy podaje się we wiadomościach, że miała niedrożność nerek, że miała zapadniętą klatkę piersiową, czy urazy klatki piersiowej, urazy nóg, no to nie siedzi. To po prostu nie jest spójne z tym, co mówi detektyw Rutkowski. To jest pierwsza rzecz, czyli, czyli yy, podsumowując, dziewczyna wyskoczyła przez okno, tak? Nie z trzeciego, ale z pierwszego piętra. Więc młoda, wysportowana dziewczyna, myślę, że nie odniosłaby takich obrażeń. Skąd niedrożność nerek? No, tu trzeba się zastanowić. Oglądałam też relację, yy, wywiad z jej rodzicami. I szczerze mówiąc, strasznie mi się zrobiło przykro, jak oglądałam ten wywiad z mamą tej dziewczyny. Jej mama twierdzi, że to była radosna, pogodna, kwitnąca dziewczyna. Więc skąd w ogóle pomysł na to, żeby udostępniać informacje w wiadomościach, że dziewczyna miała problemy psychiczne? Rodzina lepiej zna to dziewczynę jak jakiś rezydent z hotelowego pokoju, czy z hotelowego, no, ktoś, kto miał się nią opiekować tam. Już nie wnikam, nie wgłębiam się w to. Ale po prostu cała ta historia nie trzyma się kupy.
I co ja myślę na ten temat? Ja myślę, że trzeba to powiedzieć głośno. Nikt, to, nikt tego nie powie głośno. Każdy domniewa, każdy y, mówi to w taki sposób, że gdzieś pojechała do Egiptu, tam byli jacyś ludzie, ktoś jej może zrobił krzywdę, a może nie. No, oczywiście media będą wyciszać sprawę, no bo chodzi o muzułmanów, prawda? I teraz tak. Młoda dziewczyna, blondynka, niebieskooka, dwadzieścia siedem lat, wysportowana, szczupła, jedzie do Egiptu. Wiecie, co się może z nią stać w Egipcie, jak jest tam sama? Przemyślenia zostawiam wam. Ja myślę, że dziewczynę zgwałcono, dziewczynę zastraszono, pobito, naćpano, nadrogowano, doprowadzono ją do takiego stanu, że po prostu jej psychika przestała to znosić, a myślę, że cała ta historia z tym samobójstwem jest zmyślona, że może nie tyle chciała wyskoczyć przez to okno, ale chciała po prostu uciec. Obcy kraj, obcy język, nikogo nie zna, nikt jej nie chce pomóc. Nie wiem, jak to było z ambasadą, czy tam się z nią ktoś kontaktował, czy w ogóle ktoś próbował się z nią kontaktować, ale myślę, że w takich sytuacjach, gdyby się ktoś próbował kontaktować, już by było o tym podane w mediach. Więc generalnie takie są moje przemyślenia, ale to jest tylko i wyłącznie, e, tylko i wyłącznie to są moje przemyślenia. A jak to będzie? No zobaczymy. Zobaczymy, jak przyjdzie, przyjdą wyniki z sekcji zwłok i tak dalej, chociaż wątpię, żeby zostały one aż tak upublicznione. Myślę, że teraz będą chcieli zatuszować sprawę, może nie chcę wyjść na jakąś wariatkę teorii spiskowych, ale w dobie naszej i tego, co się dzieje w Europie, w kraju, oczywiście nie będą chcieli nasi kochani politycy, nasze kochane media w jakiś sposób oczerniać muzułmanów tej religii i tak dalej. No bo jedno z drugim jest powiązane, prawda? Więc, więc to tyle. To są moje przemyślenia i dziękuję, jeżeli Wam się podobało. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał. To wszystko, dziękuję.